Już 23 maja w Łodzi zabrzmi pierwszy gwizdek młodzieżowego mundialu, a dzień później, 24 maja, rozegrany zostanie pierwszy mecz mistrzostw w Bielsku Białej, w którym USA zmierzą się z Ukrainą.
Jest bardzo kolorowa, no ale nie ma to porównania z pucharem świata, który jest specjalnie zabezpieczony wszelkim według obyczaju.
10 maja o godzinie 9 na Stadionie Miejskim przy ulicy Rychlińskiego został zaprezentowany Puchar Mistrzostw Świata FIFA U20 Polska 2019.
Nikt nie może go dotykać pod względem technicznym i pod względem zabezpieczenia odpowiednich warunków i piłkarzom, trenerom, gościom FIFA.
Prezentacja połączona była z briefingiem prasowym, w którym udział wziął prezydent miasta Bielska-Białej Jarosław Klimaszewski.
Mam nadzieję na wielkie emocje i zapraszam, razem będziemy kibicować. Jeśli chodzi o miejsca parkingowe, wszystkie, które planowaliśmy, aby były dostępne dla kibiców przed mistrzostwami, będą dostępne. Ostatnie prace trwają. Odcinek Żywieckiej do PCK będzie ukończony. Także wiadomo, że dalszy ciąg Żywieckiej jeszcze dalej będzie, prace będą trwały. Dla kibiców przygotowaliśmy też dodatkowy prezent, ponieważ bilet na mecz będzie jednocześnie uprawniał w tym dniu do bezpłatnego przejazdu komunikacją miejską. Przy meczu, który mieliśmy już wcześniej z tej grupy drużynowej, było to przetestowane i te wszystkie rozwiązania, to doświadczenie pozwoliło nam się bardzo dobrze przygotować, mam nadzieję. Oczywiście do wszystkich apelujemy o to, żebyśmy wszyscy dbali o bezpieczeństwo, bo to jest bardzo ważne. Emocji nie zabraknie, stadion gotowy. Wypada powiedzieć, że melduje przygotowanie do mistrzostw.
W Mistrzostwach Świata FIFA U20 Polska 2019 wezmą udział 24 drużyny. Rozegrają 52 mecze. Powalczą w 6 miastach Polski o tytuł Mistrza Świata FIFA U20. I tylko jedna z nich dostąpi wielkiego zaszczytu, kiedy to 15 czerwca, zaraz po spotkaniu finałowym w Łodzi, wzniesie wysoko ku górze mistrzowskie trofeum, którego wcześniej nikt nie ma prawa dotykać.